Witajcie! We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polska stanęła samotnie do walki przeciwko najpotężniejszym machinom wojennym ówczesnej Europy – niemieckiemu Wehrmachtowi i sowieckiej Armii Czerwonej. Choć kampania obronna trwała zaledwie kilka tygodni, to żołnierze Wojska Polskiego wykazali się w niej niezwykłą odwagą, determinacją i poświęceniem. Wśród nich załogi polskich czołgów. Choć liczebnie i technologicznie ustępujące niemieckim i sowieckim siłom pancernym, walczyli z ogromnym poświęceniem w wielu bitwach wojny obronnej. W tym materiale przyjrzymy się pięciu polskim czołgom września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Poznamy ich mocne i słabe strony, historię konstrukcji oraz rolę, jaką odegrały w tamtych dramatycznych dniach. Zapraszamy na top pięć polskie czołgi wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zaczynamy. Miejsce numer pięć. Renault F T siedemnaście. To czołg, który zyskał miano pionierskiego i przełomowego już podczas Wielkiej Wojny. Był jednym z pierwszych w historii pojazdów pancernych o nowoczesnym układzie konstrukcyjnym, z obrotową wieżą, silnikiem z tyłu i załogą z przodu. Mimo że zaprojektowany został jeszcze w ostatnich latach Wielkiej Wojny, to w międzywojennej Polsce odegrał bardzo istotną rolę jako podstawowy czołg Wojska Polskiego, a we wrześniu roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego wciąż znajdował się na stanie wielu jednostek pancernych. Czołg ten był wolny, niezbyt zwrotny i słabo opancerzony jak na realia późnych lat trzydziestych, jednak posiadał duże znaczenie symboliczne i organizacyjne. Wyposażony był głównie w karabin maszynowy Hotchkiss albo w lekką armatę kalibru trzydziestu siedmiu milimetrów. Jego pancerz, o maksymalnej grubości około dwudziestu dwóch milimetrów, nie dawał praktycznie żadnej ochrony przed bronią przeciwpancerną nowszej generacji, a silnik o mocy około trzydziestu pięciu koni mechanicznych pozwalał na rozwijanie prędkości jedynie do ponad siedmiu kilometrów na godzinę. We wrześniu roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Renault F T siedemnaście znajdowały się głównie w jednostkach rezerwowych, szkolnych i garnizonowych. Mimo swojego przestarzałego charakteru zostały rzucone do walki, często w roli wsparcia piechoty lub improwizowanych oddziałów broniących miast, jak choćby w okolicach Warszawy, Brześcia czy Lwowa. W wielu przypadkach ich udział miał charakter bardziej moralny niż taktyczny. Żołnierze wykorzystywali te maszyny z pełną świadomością ich słabości, ale także z przekonaniem, że nie mogą pozwolić sobie na zmarnowanie żadnego dostępnego środka oporu.
Dla wielu żołnierzy czołgi Renault te były symbolem pierwszych sukcesów niepodległej Polski, brały udział w wojnie polsko-bolszewickiej, uczestniczyły w walkach o granice i służyły w kształtowaniu polskiej doktryny pancernej. Ich obecność w ostatnich dniach kampanii wrześniowej miała zatem wymiar niemal historycznego zamknięcia. Te same maszyny, które towarzyszyły narodzinom drugiej Rzeczypospolitej, stanęły do jej ostatniej walki. Choć nie mogły równać się z niemieckimi odpowiednikami, stanowiły świadectwo determinacji, odwagi i nieugiętości żołnierzy, którzy walczyli do końca, nawet najbardziej archaicznym sprzętem. Miejsce numer cztery. Hotchkiss H trzydzieści pięć. Choć czołg ten kojarzony jest głównie z armią francuską, istnieją przesłanki wskazujące na to, że kilka egzemplarzy tego pojazdu mogło znaleźć się na wyposażeniu Wojska Polskiego i zostać użytych bojowo w kampanii wrześniowej roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Tuż przed wybuchem wojny Polska prowadziła intensywne rozmowy z Francją w sprawie zakupu nowoczesnego sprzętu wojskowego, w tym czołgów lekkich. W ramach tych dostaw, oprócz uzbrojenia i samolotów, zostało przekazanych kilka egzemplarzy właśnie Hotchkissa H trzydzieści pięć, czołgu, który wówczas uchodził za stosunkowo nowoczesny i dobrze opancerzony pojazd. H trzydzieści pięć był czołgiem lekkim, ale jak na swoją klasę posiadał stosunkowo solidny pancerz. Grubość dochodząca do czterdziestu milimetrów skutecznie chroniła załogę przed ogniem broni przeciwpancernej mniejszego kalibru. Był wyposażony w armatę trzydziestosiedmiomilimetrową, która jednak dość szybko okazała się niewystarczająca wobec coraz lepiej opancerzonych czołgów niemieckich. Napędzany silnikiem Hotchkiss o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, osiągał maksymalną prędkość około dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Co istotne, jego opancerzenie i stosunkowo niska sylwetka sprawiały, że nadawał się zarówno do zadań obronnych, jak i wspierania piechoty. Choć brakuje twardych dowodów fotograficznych czy dokumentacji bojowego użycia tych maszyn przez Polaków, niektóre relacje sugerują, że mogły zostać użyte w okolicach Brześcia lub w rejonie Lwowa przez improwizowane oddziały pancerne, tworzone z dostępnego sprzętu zagranicznego i krajowego. Ich obecność była zapewne incydentalna i nie miała wpływu na przebieg całej kampanii, jednak stanowi ciekawą i mało znaną kartę w historii polskiej broni pancernej. Hotchkiss H trzydzieści pięć pozostaje więc pojazdem, który w kontekście wojny obronnej roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego pojawia się niejako w cieniu, prawdopodobnie obecny, ale niemal anonimowy. To jeden z tych epizodów, które przypominają, jak bardzo złożony i nie do końca zbadany był wysiłek obronny drugiej Rzeczypospolitej w ostatnich dniach jej istnienia. Miejsce numer trzy. Renault R trzydzieści pięć. To jeden z nielicznych nowoczesnych czołgów, które zasiliły szeregi Wojska Polskiego tuż przed wybuchem wojny obronnej w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym.
Był to lekki czołg piechoty zaprojektowany i produkowany we Francji, którego głównym zadaniem miało być wspieranie oddziałów liniowych w natarciu i obronie. Choć jego liczba w polskich siłach zbrojnych była bardzo ograniczona, maszyny tego typu zostały użyte bojowo w pierwszych dniach wojny obronnej. Do Polski trafiło oficjalnie około pięćdziesięciu jego egzemplarzy, część z nich dotarła drogą morską, inne przez granicę południową, tuż przed rozpoczęciem działań wojennych. Trafiły one na wyposażenie jednostki pancernej. Czołgi te wzięły udział w walkach na Lubelszczyźnie i w rejonie Tomaszowa Lubelskiego, gdzie stanowiły cenny, choć nieliczny element oporu przeciwko niemieckim siłom pancernym. Renault R trzydzieści pięć był dobrze opancerzonym pojazdem jak na czołg lekki. Jego pancerz czołowy miał grubość do czterdziestu milimetrów, co czyniło go trudnym celem dla niemieckich karabinów przeciwpancernych. Wyposażony był w krótkolufową armatę kalibru trzydziestu siedmiu milimetrów oraz sprzężony z nią karabin maszynowy. Wadą pojazdu była jednak jego niska mobilność. Maksymalna prędkość wynosiła zaledwie dwadzieścia trzy kilometry na godzinę, a zawieszenie gąsienicowe nie radziło sobie dobrze w trudnym terenie. Czołg był również bardzo ciasny wewnątrz, a załoga liczyła tylko dwóch żołnierzy, kierowcę i dowódcę, który jednocześnie musiał obsługiwać armatę, obserwować pole walki i wydawać rozkazy. W kampanii wrześniowej czołgi te wykazały się dużą odpornością na ogień nieprzyjaciela, ale ich ograniczona liczba oraz brak współdziałania z lotnictwem i artylerią nie pozwoliły w pełni wykorzystać ich potencjału. Miejsce numer dwa. Vickers typ E. To jedna z najważniejszych konstrukcji zagranicznych, które odegrały istotną rolę w rozwoju polskich sił pancernych w okresie międzywojennym. Pochodzący z Wielkiej Brytanii pojazd był jedną z pierwszych prób stworzenia taniego, prostego w produkcji i skutecznego czołgu lekkiego przeznaczonego na eksport. Polska zakupiła pierwsze egzemplarze tej maszyny pod koniec lat dwudziestych, a następnie wykorzystała je zarówno jako wzór techniczny, jak i realne wsparcie bojowe. Do Polski trafiło nieco ponad trzydzieści sztuk tych czołgów w wersji dwuwieżowej oraz kilku egzemplarzy wersji jednowieżowej. Wariant dwuwieżowy, który pierwotnie stanowił podstawę zamówienia, wyposażony był w dwa karabiny maszynowe, po jednym w każdej z wież, co umożliwiało prowadzenie ognia w różnych kierunkach, lecz jednocześnie utrudniało koordynację i ograniczało siłę ognia. W późniejszych latach część tych maszyn została przebudowana na bardziej efektywną wersję jednowieżową, uzbrojoną w armatę kalibru czterdziestu siedmiu milimetrów i sprzężony karabin maszynowy. Pancerz czołgu Vickers E nie był gruby, sięgał maksymalnie trzynastu milimetrów, co czyniło go podatnym na ogień broni przeciwpancernej, jednak w momencie jego powstania był całkowicie zgodny z ówczesnymi standardami. Silnik pozwalał na osiąganie prędkości do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, a stosunkowo niska sylwetka i zwrotność czyniły go pojazdem sprawnym i trudnym do trafienia w warunkach bojowych. We wrześniu roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Czołgi Vickers E walczyły w składzie Warszawskiej Brygady Pancerno-Motorowej, gdzie, mimo przestarzałej konstrukcji, potrafiły stawiać opór niemieckim pojazdom pancernym, zwłaszcza tym lżejszym. Choć nie był to czołg nowoczesny na tle rozwijających się dynamicznie sił pancernych trzeciej Rzeszy, Vickers E odegrał ważną rolę w historii polskiej broni pancernej. Na jego bazie powstał bowiem pierwszy nowoczesny polski czołg siedem T P, który stanowił udoskonaloną wersję konstrukcji brytyjskiej, lepiej dostosowaną do warunków krajowych i potrzeb pola walki. Miejsce numer jeden. siedem T P. To bez wątpienia najnowocześniejszy czołg Wojska Polskiego we wrześniu roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i jednocześnie najbardziej zaawansowany technologicznie pojazd pancerny zaprojektowany i wyprodukowany w drugiej Rzeczypospolitej. Stanowił on rozwinięcie i modernizację brytyjskiego czołgu Vickers E, ale zyskał szereg ulepszeń, które czyniły go konstrukcją przewyższającą pierwowzór pod niemal każdym względem. Co więcej, w wielu aspektach, takich jak uzbrojenie, opancerzenie czy zastosowanie nowoczesnego silnika wysokoprężnego, czołg ten przewyższał nawet niektóre niemieckie pojazdy, z którymi musiał się zmierzyć podczas kampanii wrześniowej. Czołg produkowany był w dwóch podstawowych wersjach: starszej, dwuwieżowej, uzbrojonej w dwa karabiny maszynowe oraz nowszej, znacznie liczniejszej, jednowieżowej, wyposażonej w armatę kalibru trzydziestu siedmiu milimetrów i sprzężony karabin maszynowy. To właśnie wersja jednowieżowa była trzonem polskich sił pancernych w ostatnich dniach pokoju. Pojazd ważył około siedmiu ton, stąd jego nazwa, a napędzany był nowoczesnym silnikiem diesla o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych, co zapewniało mu nie tylko przyzwoitą prędkość maksymalną do około trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę, ale również większą niezawodność i bezpieczeństwo, gdyż olej napędowy był znacznie mniej łatwopalny niż benzyna używana w silnikach niemieckich czołgów. Pancerz czołgu siedem T P osiągał grubość do siedemnastu milimetrów, nie był więc nieprzebijalny, ale chronił załogę przed ogniem karabinów maszynowych i odłamkami. Jego prawdziwą siłą było jednak uzbrojenie. Armata Bofors kalibru trzydziestu siedmiu milimetrów była w stanie skutecznie niszczyć niemieckie czołgi pierwszego i drugiego typu, a przy odpowiednim ustawieniu i warunkach mogła zagrozić także pancertrójkom. Na tle niemieckich konstrukcji czołg wyróżniał się również bardzo dobrą optyką i celownikami, co zwiększało jego skuteczność ogniową. We wrześniu roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Wojsko Polskie dysponowało około stu czterdziestoma jego egzemplarzami, z czego znakomita większość to wersje jednowieżowe. Czołgi te walczyły między innymi w składzie Warszawskiej Brygady Pancerno-Motorowej w rejonie Piotrkowa, Tomaszowa Mazowieckiego i w obronie Warszawy.
Pomimo przewagi liczebnej i technicznej Niemców, siedem T P pokazał, że w rękach dobrze wyszkolonych polskich załóg potrafi być groźnym przeciwnikiem. siedem T P był czołgiem w pełni krajowej konstrukcji, zaprojektowany, produkowany i użytkowany przez Polaków. Dowód na to, że Polska mogła nie tylko nadążać za trendami światowymi, ale też je współtworzyć. Choć nie zdołał odwrócić losów kampanii wrześniowej, zapisał się w historii jako duma polskich sił zbrojnych i ostatni pancerny bastion nadziei w obliczu nadchodzącej katastrofy. To już koniec naszego zestawienia pięciu najważniejszych polskich czołgów wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Choć tych maszyn nie możemy dziś porównać z potężnymi czołgami, jakie pojawiły się na frontach późniejszych lat, to właśnie one, często przestarzałe, nieliczne i wyeksploatowane, stanęły do nierównej walki z wrogiem znacznie silniejszym technologicznie i liczebnie. Ich załogi, wykazując się ogromną odwagą i determinacją, zapisały się na trwałe w historii polskiego oręża. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków i koniecznie napisz w komentarzu, który z tych czołgów zrobił na Tobie największe wrażenie. A może znasz inne, mniej znane pojazdy pancerne, które zasługują na uwagę? Daj nam znać. Chętnie zrobimy o nich kolejny odcinek. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!